Afirmacje dla czakry korony na głębszą duchowość i połączenie ze wszechświatem. Szanuję boski aspekt mojego istnienia. Samo moje istnienie jest dowodem na to, że wszechświat mnie kocha. Jestem pod ciągłą ochroną siły wyższej. Wszechświat mnie prowadzi i inspiruje. Odpuszczam kontrolę i oddaję się w ręce kochającej siły wyższej. Znam prawdę o sobie i wyraźnie dostrzegam sens mojego życia. Ufam mojej intuicji, słucham odwiecznej mądrości mojej duszy. Odpuszczam zwątpienie i wybieram wiarę. Wierzę w siłę wyższą, w siebie i w sens mojego życia. Każdego dnia czuję coraz większe połączenie z moją duszą. Otwieram się na światło, miłość i mądrość wszechświata. Jestem miłością, jestem światłem, jestem jednością ze wszystkim, co istnieje. Otwieram się na wszelkie wskazówki, by żyć jeszcze lepiej i świadomiej. Wszechświat otacza mnie nieskończoną miłością. Moja dusza zawsze mnie prowadzi. Z łatwością rozpoznaję boską mądrość, która do mnie płynie. Moje życie pięknie się rozwija. Zawsze uczę się na swoich doświadczeniach. Jestem otwarta na głębsze poznanie siebie. Ufam wszechświatowi i wiem, że zawsze jestem bezpieczna. Uzdrawiam się na wszystkich poziomach mojej istoty. Moja czakra korony jest otwarta i pozostaje w idealnej równowadze. Postanawiam żyć chwilą obecną, ponieważ teraz jest wszystkim, co istnieje. Cała moja moc jest w teraźniejszości. Jestem duchowo przebudzona i świadoma. Wypełnia mnie spokój i pewność. Moje życie jest piękne i święte. Jestem bosko połączona ze źródłową energią, która płynie we mnie i wokół mnie. Moja czakra korony jest otwarta i otwarta na boskie przewodnictwo i mądrość. Czyste białe światło przepływa przez moją czakrę korony, przynosząc mi wewnętrzny spokój i jasność. Uwalniam wątpliwości i przyjmuję wiarę w mądrość wszechświata. Czyste, piękne, promienne światło mojej duszy świeci jasno, oświetlając moją ścieżkę. Wieczny pokój płynie do mnie i przeze mnie.
Dobrobyt płynie do mnie z łatwością, gdy dostosowuję się do mojego prawdziwego ja. Wibruję na częstotliwości wdzięczności i czystej radości. Jestem świadkiem boskiego światła w każdej istocie. Uwalniam ograniczające myśli, przekonania i relacje, które już mi nie służą. Jestem godna miłości od boskiej energii. Moja siła wyższa darzy mnie bezwarunkową miłością, obecnością i wsparciem. Czczę świętą boskość, która istnieje we mnie. Jestem wiecznie połączona z boskim źródłem wszechświata. Mam niezachwianą wiarę w moją boską ścieżkę. Czuję silne duchowe połączenie z moją wyższą jaźnią. Wierzę, że jestem boską istotą.